I nagrywam kolejny dzień z Polish Hustlers, czyli naszym wspólnym projektem z Natką. E, dzisiaj e, Natka robi karuzelę, mm, robi szablon na karuzelę, także ja również mogła jej pomóc tę karuzelę robić, bo <laughs> ja nie jestem w tym specem, a Natka zdecydowanie więcej i lepiej mm, tego robi. A ja zrobiłam kilka grafik, <clears throat> natomiast dzisiaj muszę do tego po prostu usiąść. Ostatnio miałam trochę kiepskie dni, w sensie takie, że po prostu mi się troszeczkę nie chciało i bardziej skupiałam się na swoim Instagramie niż na Polish Hustlersach, ale za to wiem, że mm, jak działamy wspólnie, to możemy na siebie nawzajem liczyć i to jest chyba takie fajne w tej drodze, że, że naprawdę możemy działać wspólnie i że to nie jest tylko mm, taka współpraca, która polega na, nie wiem, otrzymywaniu czegoś, tylko raczej taka współpraca, która polega na wspieraniu się i to jest bardzo, bardzo fajne i miłe. No i myślę, że działając razem, to też jest duży plus, jeżeli chodzi o, o tworzenie tych treści, o ilość tych treści, którą tworzymy. I mam nadzieję, że ten miesiąc maj naprawdę pozwoli nam mm, Polish Hustlersów mega rozwinąć i no i już czekam do pierwszego czerwca. Jestem bardzo ciekawa, jak to wyniknie i <laughs> bardzo się nie mogę doczekać tego, aż ujawnimy Wam, że to my to robimy. Ciekawa jestem, czy dużo naszych obserwatorów będzie mm, obserwowało Polish Hustlersów jeszcze zanim em, my się ujawnimy. No ciekawe. <laughs>